27 października w Czytelni dla Dzieci i Młodzieży Miejskiej Biblioteki Publicznej w Kętrzyńskim Zamku odbyła się kolejna odsłona Kętrzyńskiej Sceny Muzycznej. Na scenie wystąpili młodzi muzycy i wokaliści z naszego miasta.
Ta szkoda dnia, już mama ubrana i uśmiech od rana. Tu, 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 do tych snów. I tata wesoły, i pora do szkoły. Klap, klap, i buzia już umyta. Szur, szur, i zęby też. Tap, tap, poranna gimnastyka. Hej, ty śpiesz się, śpiesz. Ta, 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 szkoda dnia. Już mama ubrana i uśmiech od rana. Tu, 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 do tych snów. I tata wesoły, i pora do szkoły. Smok, smok, na do widzenia mamie. Pa, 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 to powiedz kotu cześć. Hop, stop, i drugie weź śniadanie. Bo dziś lekcji sześć. Ta, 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 szkoda dnia. Tu, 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 do tych snów.
Tak zazwyczaj dzieci szykują się do szkoły. Tak to wygląda. Zawsze mają czas. I to jest piękne.
Ten kto śpi, kto przysypia dni, nie wie, ile traci, gdy śni. W łóżku każdy wie, niewygodnie, nie. W łóżku nawet chory nudzi się. Ten kto śpi, kto przysypia dni, nie wie, ile traci, gdy śni. W łóżku każdy wie, niewygodnie, nie. W łóżku nawet chory nudzi się. Klap, klap i buzia już umyta. Szur, szur i zęby też. Sap, sap, poranna gimnastyka. Hej, ty śpiesz się, śpiesz. Ta, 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 szkoda dnia. Już mama ubrana i uśmiech od rana. Tu, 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 do tych snów. I tata wesoły, i pora do szkoły. Ta, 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 szkoda dnia.
Chciałam wziąć udział w tym konkursie, ponieważ bardzo lubię śpiewać i to jest moja pasja. Chciałam po prostu.
Podzielić się tym z innymi.
Właśnie. No, dziękuję.
Dlaczego w ogóle postanowiłyście występować na scenach? Bo wiem, że tutaj Ola już nieraz na różnych scenach występowała. W Twoim zapewne przypadku również jest podobnie. Co Was w ogóle skłoniło do tego, żeby zacząć w ogóle śpiewać?
W pierwszej klasie pierwszy raz wzięłam udział w konkursie. Bardzo mi się to spodobało. I od tamtej pory praktycznie zaczęła się moja przygoda z muzyką. Postanowiłam pójść dalej w tą stronę.
Muzyka na pewno towarzyszy mi od dzieciństwa. Odkąd pamiętam, mama śpiewa mi kołysanki. W drodze do przedszkola też tak było, że zawsze coś się nuciło, a w przyszłości zechciałam to rozwijać, dzielić się z tym innymi. Poza tym muzyka łączy ludzi, więc to też jest.
Jacy muzycy i wokaliści Was w tej chwili inspirują?
Może nie wyglądam, ale lubię muzykę, ciężkie brzmienia, rock, tak. Na pewno zespół Paramore, Marmozets, My Chemical Romance, ale też polscy wokaliści, no nie wiem, na przykład Edyta Górniak, też kobieta o wielkim głosie.
Nic się nie zmieniło od czwartej klasy. Bardzo lubię Sylwię Grzeszczak i staram się, jakby inspiruję się jej wokalem, jej głosem, to jak ona się porusza na scenie.
Gdybyście teraz miały wybiec w przyszłość, czy za 20 lat widzicie się również w roli wokalistek na scenie?
Bardzo lubię muzykę, ale swojej przyszłości niestety nie wiążę. Oczywiście gdzieś tam na boku dalej będę śpiewać, ale chciałabym zostać lekarzem, pediatrą lub chirurgiem.
W pewnym sensie wiążę moją przyszłość z muzyką, ale nie widzę siebie występującą na jakichś wielkich scenach. Wolę pisać teksty, może śpiewać na przykład w domu opieki społecznej, w takich miejscach dla ludzi prostych z otoczenia mojego.
Wśród nich świerszcze grające, ptaki śpiewają cudne melodie, prawdziwa symfonia dźwięków. Bogactwo jezior, zwierzęta wodne napoje się dziś tą poezją. Promień słońca oświetla ziemię, sprawia, że woda błyśnie jak złoto. Skarby prawdziwe są na tym świecie, pójdę na spacer z ochotą. Zmiana pór roku Wciąż zaciekawia, malując świat barwne mozaiki. Przyroda jak diament swe piękno przejawia, by w słońcu świecić najjaśniej. Promienie słońca oświetlą ziemię, sprawią, że woda błyśnie jak złoto. Skarby prawdziwe są na tym świecie, pójdę na spacer z ochotą. Promienie słońca oświetlą ziemię, sprawią, że woda błyśnie jak złoto. Skarby prawdziwe są na tym świecie, pójdę na spacer z ochotą.